Ładnie na paskach zębatych. Warta mocna konstrukcja. Część elementów została wydrukowana na drukarce trzy D.
Tu Kazimierz, dzień dobry Państwu.
Łazik jest zwarty, masywny.
Jesteśmy na E R C European Rover Challenge. Jest to, są to europejskie zawody łazików marsjańskich budowanych przez studentów i miejsce Podzamcze, Regionalne Centrum Nauki i Technologii. Tu jest dzisiaj dziesięć zespołów, trzy zagraniczne, Indie, Kolumbia i Egipt, i polskie Wrocław, Toruń, Bydgoszcz, Warszawa, Kielce, Częstochowa i inne. No, dużo ludzi się przygląda, widzów.
Tutaj padło pytanie młodego człowieka, gdzie jest łazik. Tu jest łazik jeden, Politechnika Warszawska w trakcie zadania, <clears throat> yy, zadania zdalnej naprawy. Trzeba chwycić ten elemencik mały, który leży na pudełku i dostarczyć go na tą metalową ławeczkę, która jest na środku terenu. Yy, wszystko bez udziału człowieka, tylko operatorzy, operatorzy łazika są w namiocie, są zasłonięci od terenu. Oni tak naprawdę z wyobraźni sterują łazikiem na Marsie. To są miliony kilometrów odległości. Nie mogą widzieć łazika. Bazują tylko na tym, co łazik prześle do namiotu, na obrazach z kamer, obrazach z nawigacji, ale niestety utracono łączność radiową. Łazik nie może przesłać tego obrazu, nie może pochwalić się tym, gdzie jest, jaka jest jego pozycja, a zespół nie ma nad nim kontroli. I gorączkowo szukają rozwiązania, zastanawiają się, może to, może tamto, czy się uda odzyskać kontrolę, a czas ucieka. Na każde zadanie drużyny mają trzydzieści minut. Czas został drużynie włączony jakiś czas temu. Sędziowie pilnują. Zobaczymy, czy się uda. Dla Państwa, którzy niedawno przyszli, przypominam, jesteśmy